Cześć dziewczyny, ja mam na imię Magda.
A ja Monika.
Wszystkie sukienki, które dzisiaj zaprezentujemy, znajdziecie na www.laversa.pl oraz w butiku stacjonarnym przy ulicy Bolesławieckiej 1 we Wrocławiu.
Kochane, pamiętajcie, że w opisie tego filmu są linki do każdej z tych sukienek, którą Wam dzisiaj zaprezentujemy wraz z cenami i przekierowaniem do strony internetowej. Kochane, ja mam na sobie naszą nowość, sukienkę Mię z takim głębokim rozcięciem na nodze. Dekolt pięknie zdobiony, tutaj wyszywane kwiaty razem z cekinkami pod szyjkę. Tył pięknie też się prezentuje, zobaczcie, jest cały tutaj wycięty. Model występuje od rozmiaru 34 do rozmiaru 40 w kolorze tym wrzosowym. Naprawdę piękny model. Myślę, że to jest taka idealna propozycja dla druhen, czy też panny młodej na przebranie, ale równie dobrze dla gości weselnych. Jest taka lekka, zwiewna, ten przód tak naprawdę pięknie się prezentuje, także polecam Wam serdecznie na większe wyjścia.
Dziewczyny, ja mam na sobie sukienkę, pewnie jak nas obserwujecie, to na pewno ją znacie. Jest to jeden z bestsellerowych naszych modeli. Ta sukienka występuje pod dwoma nazwami. Pierwsza z nich to jest Piuma, która występuje od rozmiaru 44 do rozmiaru 50, a pod drugą nazwą Promena macie rozmiary od 52 do rozmiaru 58. Długa suknia, która przepięknie się błyszczy, przede wszystkim ta charakterystyczna góra w taką krateczkę, cała ta krateczka jest pokryta różnymi tutaj cyrkoniami, które przepięknie się mienią. Bardzo taki model kobiecy i myślę, że elegancki. Sprawdzi się na pewno na wiele okazji, na przykład na wesele czy na poprawiny.
Tak, dla mamy weselnej, czy też równie dobrze dla panny młodej. Ten model występuje w wielu wariantach kolorystycznych, także kochane, sprawdźcie koniecznie na www.laversa.pl sukienka Piuma i Promena, a moja sukieneczka Mia. Serdecznie Was zapraszamy do naszego sklepu stacjonarnego przy ulicy Bolesławieckiej 1, gdzie znajdziecie oczywiście ogrom sukienek właśnie tego typu, długich, krótkich, propozycje dla mam weselnych, druhen, panien młodych. Naprawdę mamy tego ogrom. Także serdecznie Was zapraszamy i do zobaczenia.
Zapraszamy, cześć, trzymajcie się.